Cześć, this is Thailand. E, Dzisiaj wybraliśmy się e, do Tesco. Chciałbym opowiedzieć Wam o lokalnych alkoholach, jak się je pije a, i ile kosztują. A, macie do czynienia ze, z lokalnym znawcą. E, Wybrałem się do Tesco, ponieważ mam tutaj łatwy dostęp do alkoholu i do półek, więc mogę Wam wszystko ładnie pokazać. Cześć, zanim przejdziemy do następnego odcinka, mam do Was wielką prośbę. Wybierzcie sobie a, jeden odcinek, który podoba Wam się najbardziej a, z mojej serii This is Thailand i udostępnijcie ją u siebie. A, ja oczywiście proszę Was o subskrypcję i miłego oglądania. Cezar? A Ty już subskrybujesz mój kanał? Tak czy nie? Hmm?
So many times you worry about your everyday. You lose your time for your worries, but you forget about your way. So don't give it up, pulling yourself together and fight for your everyday. So don't give it up.
Mogę Wam wszystko ładnie pokazać w Family Markcie i w seven eleven, gdzie zazwyczaj je kupuję. Niestety do niektórych alkoholi nie miałbym dostępu i ciężko byłoby mi pokazać, ponieważ panie zazwyczaj po prostu nie wierzą w to, co akurat zamawiasz. Jeżeli nie znasz tajskiej nazwy, a my przez długą, dłu-, przez długi, długi czas nie znaliśmy tajskiej nazwy tego alkoholu, to pani po prostu nie pokazywała wszystko, tylko nie to. Dla przykładu, zobaczcie. To jest Lao Khao, czyli najtańszy miejscowy alkohol, bimberek ryżowy, który moim zdaniem jest paskudny. Smakuje jak benzyna. Nie wiem, jak smakuje benzyna, ale wyobrażam sobie, że to jest taki smak. Jest bardzo mocne i bardzo tanie, bo jest koło, ma procentowo tyle, co nasza wódeczka, a, a kosztuje, zobaczcie, sześć siedem złotych za, za małą butelkę i za dużą butelkę dwanaście złotych. Jak możecie zobaczyć, one różnią się kolorami i te kolory a, różnią się smakami. Podobno niebieski jest najlepszy, ale musi, musicie uwierzyć mi na słowo, że to jest żadna różnica w smaku. E, o ile można to nazwać w ogóle smakiem, trzeba by być naprawdę hardkorowym koneserem, żeby jakkolwiek wyczuć różnicę pomiędzy nimi. E, a jak się pije taki alkohol? Słuchajcie, ten alkohol pije się z ciepłą wodą. Tak przynajmniej piją lokalni ludzie, pół na pół. E, I podobno to jest dobre. Moim zdaniem z ciepłą wodą jest jeszcze gorsze. Ja próbowałem zabijać to smaki, e, ten alkohol jakąś kolą, a, miejscowym Red Bullem i nic nie dawało rady, więc generalnie nie polecam. Ale jeżeli chcemy celować tanio półkowo, to zobaczcie, tutaj jest kolejna, a, kolejny fajny alkohol. My go nazywamy a, Chinese Medicine, bo to po chińsku ma napisane tutaj, chińska medycyna, a, taka z czerwoną kartką i kosztuje około siedemnaście złotych. A, ale można, słuchajcie, mniejsza butelka jest za dziewięć złotych, zobaczcie tutaj, duża siedemnaście, ale można jeszcze w lokalnych sklepikach, słuchajcie, jak się nie ma wystarczająco pieniędzy, to można sobie kupić e, pół takiej butelki za połowę ceny. Pani po prostu otwiera ten korek, który jest niestety jednorazowy, ale pani go otwiera i wlewa, pan, e, wlewa ci pół buteleczki i możesz sobie to pić. I teraz jak się pije tą chińską medycynę i dlaczego to jest Chinese medicine? Tajowie nazywają to Thai whisky, jedno z tych e, najtańszych Thai whisky. Um, I pije się je zupełnie same, samemu. E, smak porównywalny ma do, powiedzmy, takiego, jakbyście kupili super tani Jägermeister albo super stary Jägermeister. A po kilku shotach naprawdę zaczyna to smakować. E, bez, pije się bez, bez schłodzenia, po prostu na ciepło, bez niczego. I powiem wam, że dla mnie jest takie, takie pychota. E, tyle, że po kilku miesiącach spożywania tego alkoholu e, organizm już nie domaga. E, a teraz powiedzmy, że taka normalna półka, bo to jest e, trochę, powiedzmy, bardzo lokalna. E, tutaj jest bardzo lokalna półka alkoholi, ok, a tutaj już jest żulerska. I teraz słuchajcie, jak wejdziecie do sklepu i nie wiecie, że to się nazywa Lao Khao i pokazujecie pani, że chcecie pani ten alkohol, to pani pokazuje wszystkie dookoła. Ty mówisz nie, nie, a ona pokazuje ci tu. A ty mówisz nie, nie, niżej. A ona ci pokazuje tutaj, jeszcze niżej. A ty mówisz nie, lekko wyżej. A ona pokazuje ci tutaj. Po prostu pani w sklepie, pani w sklepie nie może uwierzyć, że, że ty zamawiasz ten alkohol. Ale jak już ten alkohol dostaniesz, wytłumaczysz jej, bo to jest za ladą, że chcesz Lao Khao, chcesz ten alkohol. I jak wyjdziesz z tym alkoholem na zewnątrz i zobaczy cię jakiś miejscowy albo taksówkarz, to wszyscy pokazują tak. A jesteś swój chłop, pijesz swój alkohol. Ja tego nie piję, nie lubię. Spróbowałem dwa razy i to wystarczy. Jeżeli nie miałem pieniędzy na alkohol, to Chinese Medicine. Dlaczego Chinese Medicine? Słuchajcie, zawsze to nazywaliśmy Thai whisky, ale poznaliśmy chińskie dziewczyny, poszliśmy się z nimi napić alkoholu, zabraliśmy Thai whisky, powiedzieliśmy, że bierzemy lokalne Thai whisky, a one patrzą tak na tą kartkę, patrzą takie zdziwione. Jeszcze raz tak patrzą, mówię, dlaczego wy pijecie chińską medycynę? A ja mówię, jaką chińską medycynę? One mówią, że chińskie lekarstwo. A mówię, jak? Że tu jest napisane, że to jest chińskie lekarstwo. No to słuchajcie, my przez pół roku żeśmy się leczyli.
Dobrze wiedzieć. No ale teraz słuchajcie, przechodzimy dalej i powiem wam od razu, jak to się pije. Takie prawdziwe Thai whisky, które jest najbardziej popularne i najbardziej lubiane przez Polaków i nie tylko. W średniej cenie półkowej to jest Hong Tong. Tak, tutaj macie troszkę mniejszą buteleczkę Hong Tonga, taką trzy, trzysetkę. Albo Samsung. I teraz barowe dziewczyny kupują sobie Samsunga, uważają, że ta, że Samsung jest lepszy w smaku od Hong Tonga. Ja się z tym nie zgadzam, ja uważam, że Hong Tong jest lepszy, jest tańszy. Zobaczcie, dwieście pięćdziesiąt trzy baty, czy jakieś trzydzieści złotych. A tutaj Samsung już jest no troszkę droższy. To nie jest cena od Samsunga. Samsung e, kosztuje, nie wiem, dwieście, dwieście osiemdziesiąt bat, e, czyli jakieś trzydzieści cztery złote, trzydzieści pięć. Po tym strasznie boli głowa. Przynajmniej nie. A, więc to są alkohole, które piją lokalni ludzie. Najbardziej w barach, e, lokalni, e, którzy powiedzmy, że mają troszkę pieniędzy na alkohol, nie tak jak tutaj, e, to się skupiają na Samsungu i Hongtongu. I teraz jak to się pije? Słuchajcie, lokalni ludzie piją to z wodą gazowaną na zimno. Ja tutaj dla przykładu położyłem, to jest soda water, taka a, woda gazowana, schłodzona i ona kosztuje dziesięć bat, czy jakieś złoty dwadzieścia. I ja generalnie taką wodę piję, bo bardzo ją lubię, jest wysoko bąbelkowa. No i tutaj macie na przykład jakieś inne firmy, Rock Mountain, wszystkie są powiedzmy w tej samej cenie, dziewięć, dziesięć bat. I tak piją miejscowi. A jak my piliśmy, słuchajcie, my oczywiście musieliśmy odkrywać smaki, czyli wymyśleć sobie jakiś pyszny drink. Mieliśmy ze sobą Pawła, Paweł, który z nami prowadzi szkółkę w Tajlandii, jest, raczej był kiedyś barmanem. No i on nas zachęcił do tego, żebyśmy po prostu testowali. Oczywiście wszystko musiało być turbo po taniości, bo przeskoczyliśmy, przypominam, z Chinese Medicine na, na troszkę wyższą półkę, czyli na Hongtonga. Um, ale smak no jest taki, słuchajcie, piliście Golden Locha z Biedronki, to jest taki Golden Rock z Biedronki, czyli takie najtańsze whisky, które już można nazwać whisky, blendowane. E, napisane jest tutaj na pojemniku e, Blended Spirit, tak? No i zobaczcie, no trzydzieści złotych. I teraz z czym my to pijemy? Mamy miejscowego Red Bulla, który jest super, tylko nie jest gazowany. I miejscowy Red Bull, w ogóle nie wiem, czy wiecie, Red Bull został wymyślony przez Tajów.
Później kupiony przez Chińczyka i ten Chińczyk jakby podzielił się marketingiem z Australijczykiem, dał mu taką franczyzę, ale generalnie to jest tajski napój. I taka buteleczka kosztuje też dziesięć bat, czyli złotóweczkę. Daje niezłego kopa. My polecamy, niestety w Tesco nie ma tego smaku, bo są różne. My polecamy, jak go nazwaliśmy, Three Vitamins, ponieważ tutaj u góry ma trzy witaminy, jakieś A, B, C. Stwierdziliśmy, że jak wypłukujemy witaminy z organizmu, to trzeba by było jakoś to nadrobić witaminami. Nie wiem, czy to jakoś działało, ale dobra. Czyli przypuśćmy, mamy już Hongtonga zakupionego, którego kupiliśmy w seven eleven, bo dlaczego w seven eleven? Bo tam na miejscu możemy sobie kupić plastikowe kubeczki, same kubeczki i napełnić je lodem. Znaczy niektórzy po prostu napełniają to napojem i dodają lodu i płacą za ten napój. My po prostu płaciliśmy za plastikowe kubeczki i trochę na krzywy ryj żeśmy sobie napełniali, e, napełniali lodem. Potem wrzucaliśmy e, trunki, czyli e, Hongtonga i później pół na pół Red Bulla. I kolejna rzecz, słuchajcie, musicie spróbować, jeżeli jesteście w Tajlandii i tego nie znacie, to jest Passion Fruit, e, sok o smaku marakui, pięćdziesiąt procent podobno Passion Fruit. Smak jest nieziemski. E, I jak nalejemy sobie tego Hongtonga, e, Passion Fruit e, i Red Bulla, to wychodzi nam niesamowity smak. Praktycznie nie czujemy alkoholu. Nie wiem, niektórzy może lubią czuć alkohol, ale z tych tanich to lepiej nie czuć. Nie czuje się alkoholu, to jest trochę zdradliwe, bo można szybko się nabzdęgolić, ale polecam. Pamiętajcie, to jest drink, który wymyśliliśmy w Tajlandii, jest sprawdzony. Passion Fruit, raz, Red Bull dwa, trochę lodu z seven eleven albo z Family Mart i Hongtong, najważniejsza, najważniejszy składnik. I teraz co robimy z tym? My braliśmy alkohol, szliśmy sobie z tymi kubeczkami już napełnionymi. W Tajlandii można spożywać alkohol gdzie się chce. My siadaliśmy sobie gdzieś kulturalnie w, w Burger Kingu albo przy jakimś McDonaldzie, z miejsca, z którego nie gonili, a byliśmy w centrum miasta. Spożywaliśmy alkohol, taki starter można by powiedzieć, i szliśmy dalej na imprezę. Dobra, mam nadzieję, że to ciekawy odcinek. Alkohole, widzicie, można się, można się ubzdyngolić za siedem złotych Lao Khao i wiem, że niektórzy, niektórzy nawet sobie chwalą ten bimber. Ja polecam, ja polecam, tak jak mówiłem, Chinese Medicine. Dobra, jeszcze o piwkach, żeby nie było, że jesteśmy tutaj i nie powiem o piwkach. Piweczka są bardzo pyszne, lepsze niż w Polsce moim zdaniem.
E, mój ulubiony browar to jest Chang. Tutaj macie Chang, czyli słonik. A Leo też jest taki, taki, taki. A Singhe też bardzo lubię. I to są takie trzy podstawowe marki, które się tutaj pije w Tajlandii. Niestety browarki są dość drogie, bo zobaczcie, pięćdziesiąt sześć bat, pięćdziesiąt dwa baty, czyli za duże piwko musimy zapłacić sześć siedem złotych, a za małe, zobaczcie, trzydzieści pięć, a trzydzieści pięć bat, czyli około czterech złotych, czterech pięćdziesięciu. To już jest, to już jest sporo, e, w porówn-, jak chcemy się, jak chcemy się nastukać. Um, dobra, i musicie uważać, bo raz, e, z Pawłem wybraliśmy się do, do sklepu, e, i szukaliśmy taniego alkoholu. I właśnie patrzyliśmy na browarki, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć bat było troszkę słabo. E, no i gdzieś tutaj wynalazłem w tej półce, słuchajcie, jakiegoś browarka, tylko że tam chyba nie było beer napisane, ale w takiej samej butelce kosztował trzydzieści sześć bat. Mówię, jak złoto, bierzemy. E, no i okazało się, że to nie było piwo, więc uważajcie. E, to był taki jakiś tajski jabol, nie wiem, tutaj generalnie, e, jabłkowe alkohole, ponieważ, e, nie ma jabłek, są dość drogie, ale w porówna-, w takim, w, jakby porównać smak, no to, e, tak, kiedyś próbowałem jabola i to smakowało jabolem. Paweł mówi, że tego pić nie będzie, bo, bo to jest obrzydliwe, a ja powiedziałem, że zero wasted, nie będziemy marnować alkoholu i to wypiłem. Słuchajcie, następnego dnia żygałem jak kot. E, I tym miłym akcentem pożegnam się z wami. E, do zobaczenia. This is Thailand. Zobaczcie, zatrzymałem się na chwilę na, w jednym miejscu, bo zobaczyłem coś, co wygląda, a jest dokładnie pompą, e, wodną, e, która korzysta z wiatru, dokładnie jak, e, z filmu z dwa tysiące dziewiętnastego, a, jak ujarzmiłem wiatr, o chłopcu, który ujarzmił wiatr, dokładnie tak to się nazywało. I zobaczcie, ktoś widział film, to pewnie wie, o co chodzi. Zobaczcie, jak to jest zmontowane. Dwie beczki przecięte w pół. Wiatru prawie nie czuć, ale to m-, mimo wszystko się kręci. Dzięki temu jest wytwarzany prąd, słuchajcie. A, i tą rurą prowadzona jest woda tam dalej do takiej, no nie wiem, wygląda to trochę jak, e, opuszczona świątynia, czy jakiś, e, slums. Linda się pytała, dlaczego się tutaj zatrzymujemy, ale no dla mnie to jest wow. Już raz przyjeżdżałem tędy, ale było za dużo ludzi. Stwierdziłem, że nie chcę im przeszkadzać. No zobaczcie. A jeszcze jakaś kicia przyszła do mnie. I działa.
Masakra. I prawie nie czuć wiatru w ogóle. Słuchajcie, polecam film o chłopcu, który ujarzmił wiatr. Świetny film. I taka konstrukcja właśnie tam jest, tylko zrobiona z roweru, a nie z beczek. Ale to też bardzo pomysłowe. Nie trzeba było rozwalać roweru. Trzymajcie się. O, zobaczcie, mamy kierowcę! Mamy kierowcę! Tata! Jedziemy bez ciebie! <laughs> Ale jak też jest zafascynowany konstrukcją. Tata, tak, tata już jedzie.